Z uwagą śledzimy w wydarzeniach dwadzieścia cztery wszystko to, co dzieje się w pogodzie. Paulina Mabiala-Czarkowska już teraz z nami. Witaj, Paulino.
Dzień dobry.
Paulina zimy nie lubi, to już wielokrotnie mówiliśmy o tym, że śnieg, mróz to nie są twoje ulubione elementy tej pory roku.
Nie.
No, to samo mogą powiedzieć mieszkańcy Podkarpacia. Dzisiaj naprawdę tam trudna sytuacja, wciąż jeszcze wiele gospodarstw domowych bez prądu. No więc pytamy, jak długo taka sytuacja będzie się utrzymywać?
No już idzie do nas ocieplenie, także ten śnieg, który dzisiaj widzimy za oknem. A muszę przyznać, że w Warszawie dzisiaj też całkiem magicznie, powiedziałabym wręcz. A tak jak mówisz, nie jestem wielką fanką śniegu. Ta sytuacja się powoli będzie zmieniać. I idą ocieplenia, ten śnieg zniknie. No i na termometrach w niedzielę, właśnie na południowym wschodzie osiem stopni. Czyli to, co teraz tutaj widzimy, niestety niedługo, w niedługim czasie zamieni się już w taką, no powiedziałabym, pluchę brzydko. No ale taka, takie są fakty. Więc w ciągu najbliższych dni, jeszcze jutro, gdzieniegdzie się po, po, pojawią opady śniegu, potem już to będzie śnieg z deszczem, a na koniec to już będzie typowo jesienny deszcz, a w grudniu czekają nas wysokie temperatury. Przejdźmy teraz do sytuacji obecnej i sprawdźmy, jak wygląda sytuacja w Europie. Nad Europą krążą liczne fronty atmosferyczne, te deszczowe, deszczowe, śnieżne i one, jeden przychodzi, kolejny odchodzi i od południa przychodzi do nas front i on z kolei będzie raczej tym deszczowym frontem. Dużo śniegu on u nas nie zostawi, za to już samej wilgoci i owszem. Sprawdźmy, gdzie będzie najcieplej. A najcieplej w Europie będzie w Atenach i tam siedemnaście stopni, w Ankarze szesnaście stopni i całkiem przyjemna słoneczna aura, piętnaście w Rzymie i centrum Europy z temperaturą na poziomie od jednego stopnia w Warszawie do jedenastu stopni w Bukareszcie. Najchłodniej będzie w Mińsku i tam chmury, deszcz i zero stopni na termometrach. Dzisiejsze popołudnie raczej należy do tych pochmurnych, ale z przejaśnieniami, głównie na południowym wschodzie. Tutaj dzisiaj nie powinno specjalnie padać oraz na ścianie zachodniej. Opady śniegu na ziemi łódzkiej, na Mazowszu, na Suwalszczyźnie, a na Wybrzeżu Środkowym te opady śniegu będą mieszać się z deszczem. Na termometrach dzisiaj zobaczymy maksymalnie trzy stopnie i tyle we Wrocławiu. Najchłodniej będzie w Zakopanem oraz na krańcach północno-wschodnich, tam jedna kreska poniżej zera. Wiatr wieje z południa, na ogół umiarkowany, gdzieniegdzie słaby, ale na Podkarpaciu wieje troszkę mocniej i nawet w porywach do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Tam warto zachować ostrożność. Sprawdźmy, jak będzie wyglądała zbliżająca się noc, a ta z chmurami frontowymi i z opadami głównie deszczu, a też deszczu ze śniegiem. Opady będą się pojawiać w całej południowej oraz środkowo-wschodniej Polsce. Ale nie tylko. W Zielonej Górze również pojawi się przelotny i słaby opad deszczu. Na pozostałym obszarze, pomimo dużego zachmurzenia, no możemy liczyć też na pewne przejaśnienia. Na termometrach zobaczymy od minus dwóch do jednego stopnia i tyle w Rzeszowie. Wiatr będzie wiał z różnych kierunków, głównie z południa i wschodu, umiarkowany.
Warunki na drogach nocą będą utrudnione w rejonie opadów deszczu. Te opady mogą okazać się marznące i może pojawić się gołoledź. Warto prowadzić ostrożnie i troszkę zdjąć jednak tą nogę z gazu. Sprawdźmy, co nas czeka jutro, a jutro kontynuacja dość pochmurnej aury z opadami deszczu i deszczu ze śniegiem głównie na południu i z temperaturą do maksymalnie czterech stopni. Ja na ten moment już Państwu dziękuję za uwagę, ale do zobaczenia ponownie już niedługo.